Hej, jołeczka wszystkim! Witajcie na moim kanale, ja jestem Lena i dzisiaj znowu nagrywam, ale wy to widzicie już w drugi dzień? Chyba. Nie wiem, kiedy to wstawię, ale no, moja mama wyszła, poszła z kolegą, więc mam czas, by jej posprzątać, bo jestem kochaną córeczką i zrobię jej niespodziankę, jak posprzątam jej dom, aż w sumie salon i kuchnię, bo łazienki nie chce mi się sprzątać, ale tam jest czysto, tylko trzeba poukładać płyny na zlewie. No, więc no, no właśnie, zostawicie łapeczki w górę, subujcie ten kanał i dzwońcie dzwoneczkiem. Może mi się uda nagrać jej reakcję, jak będzie chciała być nagrywana, więc zaczynajmy. Dobra, jest to brudno. Ja robiłam kanapki, dobra. Wiem, że teraz słabo widzieliście, że widzieliście właśnie tak, a nie tak, więc sorka, ale no. No, o, zamknij się. Mówiłam do szafki. Posprzątałam po sobie, tylko muszę powycierać blat. Okej. Tutaj mamy makaronik, bo sobie jedzą. Tak, jem czasami suchy makaron, jak mi się nudzi i jestem głodna, a nie chce mi się odpalać rosołu.
Teraz? Próbuję. Przecież kino to nie śmietnik, ludzie. Ludzie, mamy totalnie dziwny wieczór. Szkoda, że ich nie ma.
Sorka, że się przez chwilę nie odzwałam, ale to tak chyba miało wyglądać. Okej. Idziemy odłożyć nożyczki. Z nożyczkami trzeba bardzo uważać.
Ale jest śmiesznie, jak się kłócą.
Laptopa mamie podłączę. Dobra, wkręciłam się. Dobra, dałam go tam, już się ładuje. Ej, bo ja tego wcześniej nie widziałam.
Dzieci! Porażki powinny wyglądać naturalnie. O, chcesz zobaczyć porażkę? To słuchaj kamery na siebie. Wrócić mam za do pęka. Gdy tata się przeje. To jezioro łabędzie. Łabędziom.
Dobra, na razie to wygląda tak. No jest w miarę git. Moim zdaniem jest całkiem dobrze posprzątane. No, nie tak bardzo, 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 bo nie będę, już jest w sumie, nie wiem, która godzina. Zobaczę, która jest godzina. Jest godzina, już wam powiem, słuchajcie, moje ludki małe. Jest godzina oto, no bardziej, nie. Czekajcie. Dobrze, nieważne. Zaraz wam powiem, która jest godzina. No właśnie, 23:41, więc jest troszkę późno, więc już nie będę jakby hałasować, bo już bardzo jest po ciszy nocnej, więc nie będę hałasować, nie będę tutaj odkurzać i więc no. Jak jest ranek i mama wychodzi, to wtedy robię jakby takie odkurzanko, mycie podłogi i tak dalej. Ogólnie mama mi tego nie kazała robić. Przysięgam, że mamy tutaj nie ma. Mamo! Nie ma jej, no właśnie. Ona mi tego w ogóle nie każe robić, więc no. W sumie nie wiem, co dalej nagrywać, bo w sumie już posprzątałam, więc to było na tyle w dzisiejszym odcinku. On był w miarę w sumie króciutki, więc zostawcie łapeczki w górę, subujcie ten kanał i dzyndzolcie dzwoneczkiem. Bye!